Szanowni Państwo, wirus nie zostawia nam za wiele pola manewru, dlatego będzie.
Będzie magik, będzie magik. Podejrzewam, że będzie magik za 2 lata. Ale zanim skoczę z okna kiedyś, to powiem dla mamy, żeby się nie martwiła, bo niech zrobi to samo co ja, bo te życie nie ma sensu. Szpitale czy coś, ale to wszystko jest prowizorka, bo oni chcą, oni wiedzą, że oni na tym fejmie był. Wyjebane mam w te życie i w te donacje. Wszystko mnie wkurwia już. Ja prawie dobre słowa, panowie, wspieram was w życiu. Koleś do mnie w TV pisze, będę ci matkę ruchać. Takie jest życie. Co byś nie powiedział, i tak będą ci matkę ruchać. Katastrofa. Człowiek by mógł się wieszać na linę, panowie. Życie jest przejebane. Ja już nie mam siły żyć, kurwa. Mam wyjebane na te życie, kurwa. Zajebałem się. Mam wyjebane, kurwa, na wszystko, ty.
W przypadku pierwszych trzech rozwiązań kryterium uzyskania wsparcia jest możliwie najprostsze.
Albo, kurwa, opierdolisz bank, albo coś rozjebiesz, to kurwa wtedy zarobisz. Albo zostaniesz, kurwa, znaną prostytutką z Brazzersa, wtedy też zarobisz. Ale jak będziesz na czysto pracował jako normalny, szary człowiek, to jedynie kutasa do dupy dostaniesz. Zapamiętaj te słowa. Wyjebane w te życie, kurwa, robimy napad na bank. Trzymaj się tam, żeby mama cię nie wyjebała z domu, znajdź jakąś pracę, bo mimo że tam za 2000 czy ile, ale wiesz, no trzeba, kurwa, bo to jest przymus, bo stara wypierdoli z chałupy i... Ale